Czas na 356 odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Ali i Duygu otrzymują od komendanta specjalne zadanie i muszą udawać zakochanych małżonków. Canan chce zdobyć kompromitujące Zeyer materiały, podobnie jak Zuhal. Mały Yusuf tymczasem przypadkiem zdobywa materiały, które mogą pogrążyć babcię. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 356 odcinku serialu Emanet, Dziedzictwo, odcinek 356 w czwartek, 26 września 2024 roku, o godzina 16:05 w TVP1. Oto, co wydarzy się w nadchodzącym odcinku serialu Emanet, streszczenie 356 odcinka serialu Dziedzictwo. Ali i Duygu otrzymują od komendanta specjalne zadanie. Wezmą udział w operacji za miastem, której celem jest udaremnienie nielegalnego handlu dziełami sztuki i schwytanie przemytników. Policjanci nie są zadowoleni z tej współpracy, a na dodatek muszą udawać małżeństwo podczas akcji. Mimo trwającego między nimi konfliktu oboje decydują się współpracować i wspólnie wymyślić swoją przykrywkę. Okazuje się to bardzo trudne, ponieważ Duygu wciąż jest opryskliwa wobec Alego. Po ostatniej nieudanej niespodziance dla męża Zeyer nie traci zapału i postanawia zorganizować kolejną. Canan chce pogrzebać plan synowej i próbuje dostać się do jej telefonu, żeby zdobyć kompromitujące materiały. Podobny plan ma Zuhal, z tym że jej celem jest komórka Canan. Postanawia się do niej włamać, aby znaleźć dowody świadczące o złych zamiarach matki Yamana i Zi. Zobacz, co się wydarzy w kolejnym odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.